Cześć. Trzymam nowy rachunek za energię elektryczną. Nowy, bo w zeszłym roku został wprowadzony nowy system rozliczeń dla osób, które posiadają instalację fotowoltaiczną. W dwóch słowach, na czym on polega. Energię elektryczną, którą wyprodukowaliśmy z paneli fotowoltaicznych, w pierwszej kolejności zużywamy na własne potrzeby, w drugiej kolejności magazynujemy w sieci. I tutaj mamy taki rachunek, w którym mamy informację, ile w tej sieci zmagazynowaliśmy. Zaraz Wam powiem w dwóch słowach, jak to wygląda. Ale najważniejsza informacja i to, co Was najbardziej będzie interesowało. Należność. Klient średnio płacił około czterysta złotych na dwa miesiące za, za prąd. W tej chwili jego ostatni rachunek za dwa miesiące to jest trzydzieści pięć złotych. Pokażę. Czyli jego średnia stawka, tu wyliczona, to jest osiem groszy za kilowatogodzinę. Średnia stawka w gospodarstwie domowym to jest sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu groszy za kilowatogodzinę. I co my tutaj mamy? No mamy informację, ile klient zużył energii przez ten rok i to już jest ona pomniejszona w stosunku do tego, ile on by on sobie wyprodukował ze swojej, ze swojej fotowoltaiki. Ile energii od, pobrał z sieci już z tego swojego magazynu, tak? Bo to polega na tym, że mamy energię wyprodukowaną, oddajemy ją do sieci i mamy prawo osiemdziesiąt procent odebrać za darmo w dowolnym, tak na dobrą sprawę, wybranym przez siebie momencie. Mamy informację, jaką instalację fotowoltaiczną klient posiada. W tym przypadku jest to pięć, pięć kilowatów. Mamy też informację, ile, ile ma zmagazynowane na następny okres. Co ciekawe i co warte jest podkreślenia, jest to rachunek za okres od pierwszego marca do końca kwietnia, czyli nie za te najbardziej nasłonecznione, nasłonecznione okresy. Klient po prostu sobie to zmagazynował we wcześniejszych okresach, bo ten system fotowoltaiczny ma już od około, około roku. No i to jest bardzo fajna rzecz. Mamy w końcu wprowadzone oficjalne nazewnictwo. Mamy tu punkt poboru prosument. Słuchajcie, szczegóły, jak składa, z czego się składa rachunek, możecie znaleźć na naszej stronie. W opisie pod tym filmem jest link prowadzący do szczegółowego opisu, jak czytać rachunek za energię elektryczną. A jeżeli to jest do osób, które już mają system fotowoltaiczny, a jeżeli jeszcze nie macie systemu fotowoltaicznego i chcecie policzyć swoje oszczędności, to też zapraszam na naszą stronę. Tam jest zakładka kalkulator, gdzie prostym suwaczkiem możecie sprawdzić, dobierając sobie, jakie rachunki płacicie w tej chwili, jakie możecie mieć oszczędności po zainstalowaniu systemu fotowoltaicznego. Jak widzicie na tym rachunku, to jest oficjalny rachunek od klienta, to są konkretne oszczędności. Płacił blisko czterysta złotych w tej chwili za dwa miesiące, w tej chwili sto trzydzieści pięć złotych. Sami sobie odpowiedzcie, czy warto. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jesteśmy dla Was. Zapraszam do kontaktu. Cześć!